Długo jeszcze będziesz czekał? Na co? Ten moment, ta chwila to jest najlepszy moment, żeby zacząć działać i spełniać swoje marzenia. Nigdy nie przyjdzie lepszy czas, nigdy nie będzie wygodniej, łatwiej, zawsze będzie tak samo. Jeśli uważasz, że będzie lepsza chwila, to przypomnij sobie te wszystkie momenty, kiedy wspominałeś, wspominałaś, kiedyś to było jakoś łatwiej, kiedyś to było lepiej. Zawsze jest tak samo, dużo się nie zmienia. Jeśli zaczniesz dziś, to za jakiś czas też powiesz, że kiedyś było łatwiej. Zobaczcie, że często kiedy patrzymy na czyjś sukces, mówimy wstrzelił się, udało mu się, kiedyś było łatwiej zrobić biznes, kiedyś było łatwiej wejść w ten temat, kto wiedział, że się uda. No właśnie. Może to jest ten moment, żeby wziąć ster swojego życia w swoje dłonie i tak naprawdę pójść dalej. Zacząć się rozwijać, zacząć spełniać marzenia. Trzymam kciuki i nie odpuszczaj.